Witam, z tej strony Slasher z ekipy SlashKraft i dzisiaj jesteśmy przy Urzędzie Skarbowym, daleko w Galerii Białej i mam okazję przetestować, a raczej zareklamować firmę na minuty kropka p l z powodu uzyskania kodu rabatowego umożliwiającemu wypożyczenie takiego sprzętu na czas doby. Jest dosyć dużo, można dużo nagrać, a przede wszystkim dobrze się pobawić, bo Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć, bo tak się nazywa się model testowanej hulajnogi, kosztuje około tysiąc pięćset złotych. Yy, aplikacja wygląda tak, łatwo się na niej zarejestrować, tu jest profil, mamy Google Maps i całą strefę. O, na Piasta już coś dał, serio. Te zielone punkty to są właśnie hulajnogi będące w tej strefie. Strefa nie wychodzi poza Piasta i tu gość jakoś się dogadał z na minuty właśnie, żeby tu był jakiś punkt. Ja też postaram się dogadać, żeby był gdzieś przy Wygodzie. No to możemy odblokować hulajnogę. Zarezerwuj. Rezerwacja i teraz mam pojazd. Nie wiem, czy to będzie mi naliczało. W sensie, czy to mi wykorzysta już... O, odblokuj pojazd. O. Yy, naliczanie z Poglowej nie obejmuje rabatów, zasięg sześćdziesiąt cztery kilometry, poziom ładowania osiemdziesiąt dwa procent. No i rezerwacja została zgłoszona. Hulajnoga jest gotowa, można powiedzieć, do drogi. Prędkość maksymalna to dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, może być nawet więcej, w zależności od wagi. Wyświetlacz jest dosyć prosty, składa się z kropek naładowania. Nie ma w tym nic więcej rozbudowanego. Manetka gazu, hamulec tarczowy, nie elektroniczny, dzwonek, którego mało kto używa. Gripy takie, żeby się nie ślizgały. Z tyłu błotnik, koło chyba dziesięć cali prawie, z oponą pompowaną, logo firmy, kod kreskowy, kabel od hamulca, silnik dwieście pięćdziesiąt watów w przednim kole, z tyłu nie ma silnika, ale jest światełko, które się świeci, gdy naciskamy hamulec. No i ruszamy w drogę.
I just need the sun in my face, but the sky is gray. I feel like the only one in.
Dowieźliśmy hulajnogę na, na nasze osiedle, okazało się, że kod był tylko na odblokowanie pojazdu, nie na cały przejazd, ale coś tam się porobi.
I don't care about where we go. We can make it with the flow. Just let loose and come with me. Fortunes for free. Fortune.
Olero testuje. No, póki... O kurde, deszcz pada, nie. No patrz, odepchnij się.
I am thinking constantly about
I teraz.
we're drifting apart.
Trochę się rozpadało, jak widać. Tam, albo tam.
Siema. Siema, Nick, siema.
Rower wraca. Hulajnoga jest naprawdę szybka, bo jesteśmy teraz na osiedlu Wygoda i deszcz się rozpadał trochę, więc zrobiłem tak, że moja mama pojedzie tą hulajnogą, ja pojadę rowerem i dotrzemy do jednego z punktów zwrotnych.
We can make it with the flow. Just let loose and come with me.
Fortunes for free. So I dance the Milky Way. The Milky Way. The Milky Way.
Bar słowiański za nami. Nie wiem, czy widać, Co, coś tam widać. Jedziemy do Galerii Białej.
I don't care about where we go. We can make it with the flow. Just let
No to trochę problem jest z manewracją. No i już. Fajny punkt widokowy przy Galerii Białej z widokiem na, nad jezioro. Co mogę więcej powiedzieć o tym sprzęcie? Na pewno wrażenia są pozytywne. Jeżdżenie na mokrym terenie czy po wodzie, bo akurat trafiliśmy na nieciekawą pogodę, kiedy padało, było naprawdę proste. Zasięg to trzydzieści kilometrów, więc już chyba tam jest dwadzieścia parę, bo jechaliśmy z mojego domu tutaj do galerii. Po dłuższych użytkowaniu uważam, że podest jest dobry, bo mieszczą się dwie nogi, tak normalnie. Jest przyczepna, minus to, że nie ma amortyzatorów, ale tak poza tym to raczej użytkowanie przebiega bardzo miło. To teraz pójdźmy tam i zdajmy hulajnogę. No dobra. No dobra, teraz kurs zdania takiego sprzętu. Nie jest to nic trudnego, zapraszam zupełnie w dowolnym miejscu na punkcie o terenie zabudowanym, przystanku czy innej struktury. W tym wypadku postawimy ją koło tutaj białej. Wystarczy zaczepić stópkę, nie trzeba tu nic włączać, resztę załatwiamy na smartfonie. Wchodzimy w aplikację i mamy jedną rezerwację. Tutaj mi naliczyło trochę za dużo, dziesięć godzin coś się popsuło, ale patrzcie, za, za dziesięć godzin by było, było tyle pieniędzy. Oczywiście to tak nie działa, bo cennik macie tutaj i tu jest tak, że za minutę trzydzieści dziewięć groszy, za godzinę dwadzieścia złotych około, a sześćdziesiąt złotych za dzień cały. Ja dostałem kod rabatowy, który umożliwi mi trochę dłuższe spostrzeżenie. I co? Zakończ przejazd. Ok. Zdjęcie. No i robimy zdjęcie, gdzie hulajnoga stoi. Ok. Pojazd nie znajduje się w strefie parkowania. Hmm. Ok, popełniałem jeden mały błąd. Pojazd został zdany, tam macie screena, stoi tutaj obok tego hotelu dużego. No i wracamy i wyjazd podsumowuję jako udany. Aplikacja nawet została zareklamowana, jeżeli chcecie więcej, to piszcie, może dostanę jakiś kod rabatowy i ustawimy.